Cześć, witajcie. Z tej strony Magda, witam Was bardzo serdecznie na kanale 1001 Skrawków. W dzisiejszym filmiku chciałam Wam zaprezentować i omówić komplet, który wykonałam jako pamiątkę Chrztu Świętego. Jest to pamiątka Chrztu Świętego dla Michalinki. Jest to dziewczynka, która jest kuzynką mojej córeczki i wybieramy się właśnie na chrzciny. I mój mąż został właśnie poproszony o bycie ojcem chrzestnym. No i poprosił mnie również o wykonanie pamiątki z tego tytułu właśnie na Chrzest Święty dla Michalinki. No i oczywiście <laughs> wiadomo, podjęłam się tego, aby wykonać właśnie taką pamiątkę. No i ta pamiątka, którą tutaj przede mną widzicie, składa się z albumu folio oraz oczywiście z kartki w pudełku, też przygotowanej właśnie z okazji Chrztu Świętego. Więc ja może zacznę sobie najpierw od karteczki. Obydwie te prace, czyli album i kartka, wykonane są z kolekcji Elegance od Lemoncraft. Jest to kolekcja piękna, różana, delikatna. Te róże mają delikatny różowy kolor. Są też tam róże takie biało-beżowe. Wszystko jest właśnie utrzymane w takiej delikatności, zwiewności. Są jakieś koroneczki, też się gdzieś tam przeplatają, jakieś takie delikatne wzory. Więc ta kolekcja, wydaje mi się, jest właśnie super stworzona też właśnie do wykonywania takich pamiątek z okazji Chrztu Świętego, czy jakichś prac komunijnych, czy ślubnych. Jak już wiecie, praca ślubna została też wykonana z tej kolekcji. No ja tutaj właśnie wybrałam tą kolekcję na wykonanie pamiątki Chrztu Świętego. Kartka w pudełku o wymiarze 15 na 15, w pudełku kwadratowym. Kartka wymiar 14,5 na 14,5. Jest to pudełeczko całe, bez okienka. Wierzch pudełeczka jest ozdobiony tak jak widzicie. Mamy tutaj papier z kolekcji, taki w delikatnym beżowym kolorze. Tutaj jest taki delikatny biały wzór takich gałązek z listeczkami. Mamy biały papier wycięty wykrojnikiem i na to przyklejony jeszcze mniejszy kwadracik wycięty też wykrojnikiem o mniejszych rozmiarach z papieru z kolekcji. Tutaj wybrałam taki arkusz, który w zasadzie w całości pokryty był różami. To wszystko jest delikatnie podniesione, żeby tutaj też jakaś warstwowość była. Na środeczku jedna z moich ulubionych serwetek, wykrojnik, który bardzo lubię stosować w moich pracach. Na to przyklejone jest kółeczko, tutaj jest papier z kolekcji. No i na to wszystko przyklejona jest piękna tekturka, pamiątka Chrztu Świętego. Niczym ta tekturka nie jest, że tak powiem, <laughs> barwiona, ani niczym pociągnięta, bo jak już wiecie, ja bardzo lubię tą naturalną barwę tych tekturek i mnie osobiście też bardzo podobają się właśnie te takie widoczne po wycinaniu tekturki, jakby takie cienie po jej wypalaniu. Tekturka pochodzi ze sklepu Ula Design, to jest tekturka Adasiowe. Tą tekturkę mogliście zobaczyć w prezentacji zakupu właśnie ze sklepu Ula Design. Jeżeli chodzi o karteczkę, to prezentuje ona się w ten sposób. Ja ją sobie wyciągnę. Karteczka kwadratowa, jak już wiadomo, i jej front prezentuje się w taki sposób. Ja mam nadzieję, że jestem gdzieś tak na środku, staram się tak ustawić, <laughs> żeby być na środku. Tu oczywiście również papiery z kolekcji i podobnie, ponieważ chciałam, żeby zarówno wieczko tej kartki, jak i kartka oczywiście były mniej więcej utrzymane w jakiejś podobnej takiej konstrukcji. Także tutaj mamy również papier bazowy. To jest ten sam chyba papier, już nie pamiętam dokładnie, ale tak widzę tutaj po wzorze, który został użyty tutaj. Potem jest biały arkusz, arkusz znowu z kolekcji, wycięta tymi samymi wykrojnikami. Jest też wspomniana wcześniej serweteczka, którą widzieliście już tutaj na wieczku. Jest kółeczko do podklejenia szatki, żeby ta szatka też jeszcze bardziej się wyróżniała. I mamy tutaj również gołąbka z wodą święconą. Obie te tekturki pochodzą ze sklepu Ula Design, to są tekturki adasiowe. I tutaj taka niewielka kompozycja złożona z piankowych różyczek. To są piankowe różyczki, już dobrze wiecie, ze sklepu Teddy. Wiecie, że jestem <laughs> ostatnio ich fanką, są naprawdę fajne, mięciutkie, takie delikatne. Moje kwiatuszki z Foamiranu. Do tego tutaj jeszcze jest taki kwiatuszek papierowy z takimi fajnymi ciemnoróżowymi, takimi fajnymi, intensywnymi pręcikami. Te same pręciki, nie wiem, czy tu będą widoczne, są też w tym kwiatuszku. Ten natomiast ma taki już w bledszym kolorze. Są listeczki wycięte z zielonego papieru, z zielonej kalki, gałązki powycinane wykrojnikiem, czy to z papieru z kolekcji, czy z zielonego papieru, listeczki drewniane, tekturowe i tutaj taka maleńka kokardka w takim, to jest taki róż, coś na pograniczu różu i takiego koloru łososiowego. Tutaj ta wstążeczka jest również przeciągnięta, żeby to było jakoś spójne. Mamy te tutaj takie półkryształki, one są również tutaj na opakowaniu, na wieczku, na pudełku dodane. No i tutaj mamy taki banerek z napisem Pamiątka Chrztu Świętego Michalinki, jest data, kiedy odbędzie się Chrzest Święty. To oczywiście cała ta kompozycja tego banerka. Te wszystkie tutaj dodatki, ozdobniki to oczywiście jest, że tak powiem, <laughs> moja własna inicjatywa. Ja staram się sobie sama po prostu komponować te wszystkie napisy. Jak najwięcej staram się ich też robić, żeby były też różnorodne i po prostu je wykorzystuję właśnie w swoich pracach. Także tak wygląda karteczka. W środku już wklejone są życzenia. Tutaj na tej stronie zostawiłam tą przepiękną grafikę z tymi różami. Jest naprawdę prześliczna. Nawet nie <laughs> ośmieliłabym się jej zakrywać, bo jest naprawdę przepiękna. No i życzenia od ojca chrzestnego. Jako dodatek do całej kartki jest też taka mini kopertka wykonana z papieru skrapowego z kolekcji. No tutaj powędruje upominek pieniężny. Cała kopertka zapinana jest na magnesik, jak widzicie. Kopertka powędruje do pudełeczka razem z karteczką i cały taki zestawik mały jest gotowy. Do tego wszystkiego oczywiście jest album. I album wykonany jest, jak już wiecie, z tej samej kolekcji papieru. Tutaj również do jego ozdoby wykorzystałam te same kwiatuszki, które tam były przy kartce, czyli różyczki ze sklepu Teddy oraz zrobione przeze mnie z foamiranu takie, przepraszam, pączusie, pączki kwiatów, gałązki tekturowe. Jest napis Pamiątka Chrztu Świętego, to jest napis ze sklepu Allegro, to są tekturki ze sklepu Party u Marty. Tutaj mamy też wyciętą właśnie tą samą serweteczkę, która była w kartce. Na to przyklejona jest tekturka, ona tam miała takie wycięte kształty róż. To w większości jest zasłonięte przez to kółeczko z tą dziewczynką aniołkiem. Natomiast tutaj troszeczkę widać tej tekturki. To jest tekturka ze sklepu Adasiowa, tekturka Adasiowa ze sklepu Ula Design. Zwieńczone to wszystko jest tutaj takim gołąbkiem. Przy czym ten gołąbek jest już przeze mnie pokryty perłową farbą, taką białą perłową farbą i na to wszystko jest naniesiony glossy akcent, tak żeby coś tutaj się tak nam fajnie wyróżniało, coś tutaj się, <laughs> że tak powiem, na okładce jeszcze błyszczało. Co jeszcze Wam mogę powiedzieć? Album wiązany jest na dwie wstążeczki, taką śliczną różową wstążeczkę i tutaj jest jeszcze taka wstążeczka, to nie jest biel, to jest taki bardzo jasny beż albo taka złamana biel. I te dwie wstążeczki właśnie tutaj są do zabezpieczenia tego albumu. Tył albumu wygląda tak, tutaj jeszcze brakuje, tu mi się przybrudziło, muszę to wyczyścić. Tył albumu Jest też ozdobiony papierem skrapowym. No tutaj jeszcze brakuje mojego logo, ale to wszystko jeszcze będzie przyklejone. Jeżeli chodzi o bazę, ja tą bazę wykonywałam samodzielnie. To jest tektura introligatorska grubości chyba 2,5 mm, jak dobrze pamiętam. Wszystko jest oklejone okleiną introligatorską. To jest papier z takim brokatowym połyskiem na nośniku papierowym. Rogi zabezpieczone są złotymi narożnikami. Po rozłożeniu albumu mamy coś takiego. Ja tutaj w ogóle przy wykonywaniu tego albumu, poczekajcie, może sobie tutaj coś podłożę, żeby mi się te różyczki nie gniotły za bardzo, może być tak. Ja przy wykonywaniu tego albumu inspirowałam się też albumem, który widziałam na kanale Aniki, tylko że on chyba był robiony, jak dobrze pamiętam, z okazji Komunii Świętej, ale być może się mylę. Ale oczywiście dam Wam odnośnik do tego filmu. I tutaj znalazło się <laughs> coś, co nazwałam taką metryczką, nie metryczką. Jest taka karta, która zostanie potem wypełniona przez rodziców. Czyli mamy takie dane, że dnia tego i tego, o godzinie takiej i takiej, w kościele, pod wezwaniem takim, takim, z woli rodziców, tu znajdą się imiona oraz rodziców chrzestnych, tutaj znajdą się też ich dane. Przyjęłam sakrament Chrztu Świętego i otrzymałam imię i tu będzie wpisane imię, które otrzymała dziewczynka. Także cały album składa się z trzech części. Jeżeli, czekajcie, ja sobie to wiecie, tak przesunę, żeby to było, można to było zaprezentować. Tutaj na tej stronie takiej powiedzmy okładkowej jest głęboka kieszeń, w której została umieszczona taka książeczka na zdjęcia o wymiarze 13 na 18. Ona jest oklejona z dwóch stron, ale jak wiadomo, tutaj mi się coś niestety stało brzydkiego. Jak wiadomo, również te okładeczki w tych książeczkach możemy również okleić zdjęciami. Jeżeli chodzi o środek naszego albumu, to tutaj są klapeczki, które, czekajcie, może się przesunę tak troszkę na środek, żeby to wszystko było widoczne, które zamykane są na wiązanie na sznureczek. I mamy tak, tu możemy podnieść do góry, to za chwilkę Wam pokażę. I tu jest taka klapeczka do dołu. Na tej dolnej klapeczce ona akurat jest takiej wielkości, że spokojnie tutaj zmieści się również zdjęcie 9 na 13, ale oczywiście to jest do rozważenia, czy to miejsce również chcemy wykorzystywać na zdjęcie. Środek to dwie klapeczki na zdjęcia o wymiarze 9 na 13, pod którymi ukryte są kieszenie. I w kieszeniach mamy karty, maty na zdjęcia o wymiarze 9 na 13 oraz karty na maty na zdjęcia o wymiarze 10 na 15. Są dwie kieszonki. Oczywiście do takich kieszonek możemy sobie również włożyć luźne zdjęcia. Tutaj nic nie stoi na przeszkodzie. Górna klapka. Na górnej klapce już tutaj przykleiłam Coś tu mi się to będę musiała potem wyczyścić. Tu już przykleiłam matę, żeby było wiadomo, że takie zdjęcie tutaj również może się znaleźć i to będzie zdjęcie o wymiarze 9 na 13. Zamykamy sobie całość na sznureczek. Ja ten sznureczek zrobiłam taki długi, nie wiem, czy go ostatecznie też nie skrócę, bo jest taki, wiecie, długaśny, nie jest potrzebny aż taki długi. Ok. Na tym panelu mamy tutaj klapeczkę. Na tej klapeczce mamy książeczkę zawiązywaną na sznureczek. I w książeczce mieszczą się zdjęcia 9 na 15. Sobie to zawiążę. Mam nadzieję, że to widać. Jeszcze troszeczkę się przesunę, bo tak patrzę, w którym miejscu jest mój telefon. A też tutaj mam pilota, tylko posunę dalej. Otwieramy klapeczkę. Z drugiej strony otwieramy. Tutaj jest też takie miejsce, które można wykorzystać na zdjęcie, ale już tutaj maty nie przyklejałam, ponieważ nie wszystkie te miejsca muszą być akurat na zdjęcie zagospodarowane, niekoniecznie. W każdym razie takie zdjęcie na 9 na 13 się tutaj mieści. Podejrzewam, że takie zdjęcie o wymiarze większym, czyli 10 na 15 też nam tutaj spokojnie wejdzie. Jak widzieliście, po drugiej stronie jest kieszeń z dwoma matami na zdjęcia o dwóch różnych formatach, natomiast tutaj mamy wodospadzik na zdjęcia o wymiarze 9 na 13. Możemy obklejać jedno bądź dwustronnie, jak tam nam będzie pasowało. Tutaj pod spodem również oczywiście możemy sobie takie zdjęcie przykleić. Także kochani, tak wygląda albumik. Zamykamy, wiążemy albumik. I tak prezentuje się ten komplecik z okazji Chrztu Świętego Michalinki. Rodzice na pewno będą mieć dużo zdjęć, bo zarówno chrzest, jak i ślub, kochani, odbywają się w tym samym dniu, o tej samej godzinie, więc myślę, że będą mieć sporo zdjęć z tej uroczystości, bo oczywiście będzie też fotograf, więc na pewno będą mieć zdjęcia, więc myślę, mam nadzieję, że pamiątka im się spodoba i że wykorzystają ten album i że znajdą się właśnie tam zdjęcia Michalinki z jej uroczystego dnia. Także kochani, dajcie znać w komentarzach, co myślicie o wykonanym przeze mnie kompleciku, jak Wam się podoba. Ja Wam serdecznie dziękuję za obecność na moim kanale. Pozdrawiam Was serdecznie. Oczywiście zachęcam wszystkich do subskrypcji kanału, jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy, do kliknięcia dzwoneczka i cóż, do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!